Witam. W dniu dzisiejszym chciałem omówić metodę dwucęgową pomiaru rezystancji uziemienia. Mamy tutaj makietę budynku. Oczywiście widzimy jedno uziemienie 4,7, drugie 6,8. Nie jest to połączone pod ziemią, tak, czyli nie jest to otok. I ktoś powie, metoda dwucęgowa nadaje się idealnie. Mamy tutaj cęgi nadawcze N1, cęgi odbiorcze C3. No i naciskamy start. No i zobaczymy, jaki będziemy mieć wynik. 11,5 ohma. Dlaczego tak? Przecież wygląda na to, jakby to było połączenie szeregowe oporników, bo 4,7 plus 6,8 daje nam w rzeczywistości 11,5 ohma. Dlaczego taki wynik? A jaki powinien być? Widzimy metoda dwucęgowa, wynik 11,5. Czyli wszystko się zgadza. Tak? Ale co się zgadza? Dlaczego wyszedł taki wynik? Bo przy metodzie dwucęgowej mamy do czynienia z czymś takim, że rezystancja mierzonego uziomu to w naszym przypadku jest to wypadkowa wszystkich pozostałych uziomów, czyli to plus wypadkowa tych uziomów. Jeżeli popatrzymy sobie na wypadkową, to tak w rzeczywistości jest 4,7 plus 6,8, to daje nam to 11,5 ohma. Błąd pomiarowy w tym momencie wynosi 100%. Gdybyśmy mieli 3 uziemienia, to wypadkowa by była tych dwóch uziemień. W rzeczywistości błąd pomiarowy wszedłby wtedy do 50%. Jeżeli jest normalny budynek, gdzie będą 4 na czterech rogach sprowadzone, ten błąd pomiarowy wynosiłby 33%. Tak? Kiedy byśmy zeszli w poziom 5%? W momencie, kiedy byśmy mieli około tych uziemień około 21. To wtedy ten błąd pomiarowy wszedłby w poziom 5% błędu. Tak? Czyli widzimy, że nie wszędzie się ta metoda nadaje. Oczywiście zapraszam na moje szkolenia pomiarowe stacjonarne w Malanowie 62 709, ewentualnie zapraszam na online na Facebooku. Oczywiście znajdziecie moje dane na stronie pomiary instalacji elektrycznych. Zapraszam. Tak, mój numer telefonu to 887788702. Dziękuję bardzo.